Witam, gramy w Bed Wars. Zauważyłem, że moje odcinki są powtarzalne, więc postanowiłem, że zrobię to co zawsze i po prostu będę się wyśmiewał z ników innych. Mamy tutaj kogo? Eee, Schabowy dwanaście. No... Eee, hmm, w sumie to, to jest taki bardziej szanujący się nick. Choć uznaję się za schabowego, to nie wiem. Trochę dziwne. Czy, czy zamierzasz użyć T N T? Tak, zamierzasz. Nie. Please spadnij, dziękuję. T N T, pierwsze co kupił. Nic, i, zakład, że nawet nie kupił wełny. Tacy są dzisiaj gracze Bed Wars, nic innego nie kupują, liczą na to, że po prostu proszę, żeby typ nie miał itemów i żebym go po prostu zrzucił i żeby nie umiał klikać itp itd. Kolejne T N T? Nie żyjesz. I teraz ja na spokojnie sobie pójdę po moście, który sobie zrobiłem. I on nie ma... On chyba będzie miał kolejny T N T. Hello, masz firebola? Okej, nie mogę się tu zbudować. Nie mogę. Aha, okej. Po prostu nie zaatakuj z jakiegoś takiego dziwnego punktu. Możesz umrzeć. Nie, dziękuję. Teraz muszę go tylko pokonać, kiedy mam cztery serduszka. Na spokojnie. Gdyby tak mógł wyjść. Umie klikać? He? Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Ludzie umieją klikać w tej grze? Po prostu kupię sobie milion rzeczy. Mnie teraz stać, jego nie. Jeśli on teraz będzie miał zbroję, wydał na dwa T N T. Nareszcie wyszli z mojego pokoju. Nie idę na grzyby, chcę go tylko zabić. Nie! O nie, to dużo zmieni. O. To było takie głupie. Po prostu patrzyłem, jak on się na spokojnie buduje, kiedy dostawałem... Kiedy zostawałem zbesztany za to, że... <laughs> za to, że nie posprzątałem pokoju. Jest w miarę czysty jak na mnie, okej? W miarę czysty. Chcę odłożyć w sumie jednego. Zaraz, zaraz go użyję, boję się. Po prostu nie mogę. O, i teraz on umrze. Teraz ja go mogę zabić. Jestem zły. Albo ten typ idzie na mnie. Nie jestem zły, jestem zadowolony. Teraz mogę na spokojnie zabić tamtego typa. Gdybym wiedział, czy na pewno idzie na mnie. Czy on idzie na mnie? Gdzie to są diamenty? Tam są diamenty. Polecam szybko na diamenty. Ponieważ diamenty są bardzo mocne. Osiem. Teraz wracam. Ponieważ ten typ zaraz przyjdzie.
Eee, oboje na mnie lecą. To mi się nie podoba. I to. Zmęczenie górnika jest po prostu lepsze. Bo jeśli typ nie może ci zniszczyć beda, to co zrobi innego? Aha, ten pójdzie na diamenty, okej. Mhm. Okej, spoko. Nie jestem zły. Mhm. Co ja zrobiłem? E, I teraz potrzebuję... W sumie niczego nie potrzebuję, musiałbym się zbudować, ale ten typ na mnie idzie. He? A ten typ też na mnie... Ten typ poszedł na środek. Musimy go zabić. Ale tam też jest typ. Nie zabiję ich obu. Nie. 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 No co to są za hity? Dobra, nie jestem zły. Teraz ten typ jest na środku. <laughs> Nie. Proszę, gdzie on jest? Powinien być tamtędy. Nie. Gdzie? On się wrócił? He? Gdzie on jest? Jest tam? Idzie mostem? I zabiłem go? Tak, zabiłem go! Aha. Tak. Teraz ten typ na mnie pójdzie, ale ja pójdę na niego. Ech. Dobra, szybko. Zdążę mu zniszczyć beda. Nie zdążę mu zniszczyć. <gasps> Wszystko część mojego planu. Tak. Tak. Please. Dobra. Nie wierzę. Kupiłem tą siekierę zupełnie z własnej woli. Mhm. Chciałem ją kupić, tak. Tak było, nie kłamię. Dobra. Teraz to za mało. Za mało rzeczy. Mam nadzieję, że nie zauważył wielkiego napisu, że jego bed został zniszczony i po prostu zeskoczy do Voida. Miejmy taką nadzieję. Please. Zabiłem go raz. Czuję, że mam, mam mniejszego prota. Już teraz będę miał dwójkę, ale skąd możemy wiedzieć, czy on już nie ma trójki? W sumie nie robiłem mostu do mnie, ale wszystko jest możliwe. Dlatego pójdę na środek, kupię kompas i najprawdopodobniej perełkę, ponieważ co innego można kupić w tej grze? O, dwa klocki drewna i teraz on, on jest gdzieś tam. On jest gdzieś tutaj? Mam po prostu schizofrenię? He? Słyszałem to dwa razy? Dobra. Teraz on tutaj idzie. Come on. Aha, po prostu odbijesz mojego firebola. Spoko. Teraz sobie pozbieram więcej. Teraz ty na mnie pójdziesz. Nie? Będziesz siedział. Spoko. <clears throat> A teraz chyba na mnie poszedł. Jest trzydzieści pięć bloków ode mnie, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt. Mam pięć. I teraz zrobię tak. I on nie będzie wiedział, co się dzieje, ponieważ kupię to, to i perłę. <gasps> Jestem niemiłym graczem i zrobiłem to tylko dlatego, bo potrzebuję do zadania. Chcę sp- po prostu sprawdzić, czy te zadania działają, czy nie. Tak, i to, to jest moja wymówka. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tam jest. Ucieka ode mnie. Czemu? Kolego, wracaj, zostań, proszę. Idziesz do niebieskich, tam nic nie ma. Nie przejmuj się tym, że mam full diamentowego seta. Come on. Okej, ja bym po prostu przeszedł z boku, ponieważ ty pewnie te, też masz rzeczy, nie zjadłem tego. Mam laga! No. Nie. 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 Boże. Więc tego, co tutaj widzimy, pisze, że serwer upadł, ale to nie powstrzymało serwera przed daniem mu zwycięstwa. Jej! Zawał. I mi nie ma. No, ja po prostu skaczę. I don't care. Po prostu zniszcz mi beda. Ech, muszę zejść. No nie. Co? Haha, co? He? Mam teorię, że albo dostaję DDoSa za każdym razem, kiedy gram przeciwko jakiemuś dobremu graczowi, albo po prostu nie wiem, ja już sam się nie zastanawiam, bo jakby przed chwilą, jak przegrałem, to jakby miałem zamknięte, znaczy otwarte okno, więc po prostu mój internet wylatywał, to jeszcze zrozumiem. Ale to, że miałem zamknięte okno, wszystko było super, pięć kresek i nagle jak się biję z typem, ty, typ nie wie, ty, typ wie, że jestem na jego bazie i nagle się okazuje, że hej, hej, wie, wiesz co się dzieje? Laguję dosłownie przed nim, jak ma gdzieś jak, nie wiem, pół serduszka i przegrywam. Jej! Nie, nie masz szans, przykro mi. Musisz umrzeć. Mam dość, muszę zabić jak najszybciej tych dobrych graczy. Wydaje mi się, że oni, nie wiem, albo mają jakiś taki program do DDoSowania ludzi, albo coś. Nie, nie wiem, co się dzieje. Dude. Znaczy, to są tacy ludzie, którzy wyglądają na Arabów. Mają, mają skiny Arabów, więc <clears throat> ja nic nie mówię. Mm. Ja nie jestem rasistą. O, ten, ten typ na mnie idzie, oczywiście. siedem jeden. Sie, pięć. Te pięć to ma być, a że siedem. Okej. Hello. Zamierzam po prostu na ciebie pójść.
Okej, ty po prostu zrobisz tak. Teraz ja mogę się wrócić na spokojnie. Let's go. I teraz ja mam dużo wełny. Mnie to nie obchodzi. Okej, i teraz zniszczyłem ci beda. Wiedziałem, że to zrobi. Po prostu pójdzie do bazy, ale poszedł tak, tak w głębi bazy, że na spokojnie zniszczyłem mu beda. To jest po prostu taktyka. Nie wiem, ale ten... <laughs> Albo serio dostaję DDoS, albo po prostu mój net jest do dupy. A teraz stoi w takim miejscu, że chyba jest lepiej. Nie wiem, stoi nawet blisko mojego biurka. I mówicie mi, że nagle przestał działać? Akurat jak typ miał pięć H P, nie wiem, za duża paczka danych. Aha, po prostu to ci, to ci nic nie zada. No jestem bardzo zadowolony, nie przejmuj się. Hello. O nie, zrzuciłeś mnie. O, o woe is me, woe is me. Okej, teraz muszę go zabić. Kiedy mam gorsze rzeczy i on ma złote jabłko zjedzone. No spokojnie. Ja sobie nie poradzę. No, no nie poradzę sobie, ja po prostu będę uciekał. Jej. Ucieczka. Uuu, jestem zadowolony. Ten typ ma rzeczy. Jej. Ja nie mam z nim szans, kiedy on ma tyle rzeczy. Po prostu ja znam siebie. Nie znam jego, ale zabił mnie już kilka razy. Więc ja po prostu wolę uciekać. Choć czy on ma... Czy on ma takie dobre ity? Czy ja mogę tutaj poczekać? Czy on pójdzie na mnie? Aha, on idzie na środek, on idzie na środek. No, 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 nie możesz zebrać tamtych rzeczy. Please nie. Będzie jeszcze bardziej wystakowany niż już jest. Nie. Nie. Nie ma szans. Nie masz H P. Nie ma szans. <laughs> Co on sobie myślał? Wyszedł z gry, nawet mi killa nie chce dać. Czemu ludzie są tacy niemili? Skąd, skąd ty się tu wziąłeś? Tutaj nawet nie ma mostu. To ja sobie po prostu zbiorę szmaragdy. Jakbym... Nie obchodzi mnie, co ty robisz? Możesz tutaj przyjść, wiem, że się nie umiesz bić, ale w sumie... Nie zdziwiłbym się. Okej, typie, ty się po prostu wczuwasz w rolę. Spadłeś na hita. Okej, nie sądziłem, że ma tyle fireballi. Więcej niż jeden, ale jednak. <laughs> Teraz muszę magicznie to wygrać. Ja po prostu nie chcę znowu dostać laga w ostatniej chwili. Da się tu tędy spaść? Da się, da się tędy spaść.
O, dobra. Teraz go zabiję. Teraz mu zniszczę beda. Teraz go znów zabiję. I teraz nie dostanę laga. Jakim cudem go hitłem? Nie wiem. O, nareszcie. Nie dostałem laga. <laughs> Haha. Easy.